Cześć, witajcie, doktor Light z tej strony. Dzisiaj na warsztacie ponownie reflektor do motocykla B M W K tysiąc dwieście S. Eee, no tak jak widzicie, jest to modyfikacja tym razem nieco skromniejsza. Zaraz sobie wszystko o tym powiemy. Eee, tutaj reflektor trafił do nas w wersji angielskiej. Eee, i właścicielowi przede wszystkim zależało właśnie, żeby to zmienić, eee, ponieważ no, motor będzie użytkowany tutaj u nas w kraju, także mm, wersja musiała zostać zmieniona na tak zwaną europejską. No i poza tym też fajnie by było poprawić tutaj oświetlenie, po prostu poprawić funkcjonalność tego reflektora, ponieważ światła mijania no, nie są tam jakieś super. No i też bardzo irytowała go ta oryginalna żaróweczka postojowa, która tutaj w formie takiej świeczki wystaje nam przed, przed tym całym odblaskiem. No także wyszliśmy z takim, z takim rozwiązaniem. E, tutaj większość tego oryginalnego odblasku zostaje mm, niezmieniona, te światła drogowe z dwóch żarówek zostają niezmienione. E, jedynie na środek e, zamontowaliśmy soczewkę biled e, z taką oczywiście czarną maskownicą dookoła oraz ringiem. E, I ring pełni nam tutaj e, funkcję e, światła pozycyjnego, mm, ponieważ ta żarówka tutaj, e, ta świeczka z przodu została usunięta. E, tutaj został założony taki kapturek maskujący, no i tam jest oczywiście poprawdzony przewód. Także ten ring pełni teraz funkcję światła pozycyjnego i mamy soczewkę biled, która oczywiście jest już europejskim światłem mijania i jeszcze dodatkowo e, służy nam jako światło drogowe. Także mamy tutaj potrójne światło drogowe, no i światło mijania e, w technologii L E D, także, e, no i europejskie oczywiście, także wszystkie tutaj mm, założenia zostały spełnione. Reflektor e, wygląda też no, o wiele bardziej nowocześnie, pomimo tego, że zostawiliśmy tutaj te e, oryginalne żarówki po bokach, to już samo dołożenie tej soczewki i ringu powoduje, no i usunięcie tej, tej śmiesznej, pozycyjnej, oryginalnej żarówki, to powoduje po prostu, że ten reflektor już wygląda nowocześniej. Eee, W sumie to, to tak naprawdę by było na tyle, bo tu dużo więcej modyfikacji nie ma. Od tyłu, od tyłu reflektor wygląda prawie tak jak, jak wyglądał. Tutaj jedynie zamieniliśmy ten oryginalny środkowy kapsel na taką zaślepkę. Nie ma tutaj radiatora chłodzącego, ponieważ no nie ma tutaj światła dziennego, także mm, nie ma tutaj potrzeby takiego dodatkowego, e, dodatkowego rezystora tam omijającego cały, cały system. E, mamy tutaj po prostu sterownik do soczewki w środku, wszystko jest ładnie zamknięte w środku, także mamy, e, tak jak wspominałem, światło pozycyjne w postaci tego ringu, światło mijania tutaj z tej środkowej soczewki oraz trzypunktowe światło drogowe w postaci tych dwóch żarówek oraz też tej soczewki, bo to jest biled.
No i mamy też usuniętą tą żaróweczkę e, oryginalną postojową. E, modyfikacja jest, jest prostsza niż, niż takie bardziej skomplikowane. E, myślę, że efekt też jest, jest całkiem niezły. E, na pewno ten reflektor wygląda teraz nowocześniej. No i przede wszystkim świeci o niebo lepiej niż oryginał. No i jest to, myślę, sposób na lampę angielską, ponieważ ta modyfikacja jest mniej więcej w cenie zakupu ładnego, używanego reflektora europejskiego, także no, a, a tutaj mamy reflektor już o wiele bardziej funkcjonalny niż w oryginale, także myślę, że jest to ciekawa opcja. Jeszcze podłączę go na chwilę i pokażę Wam, jak działa. No dobrze, lampa jest podłączona. E, tutaj nie ma systemu dlswitcher, ponieważ tak naprawdę nie mamy tutaj świateł do jazdy dziennej. E, mamy zachowaną tą e, oryginalną funkcjonalność reflektora, także mamy e, światło pozycyjne w postaci e, tego ringu. Mm, tak jak wspominałem, przejął on funkcję tej, tej żaróweczki postojowej. E, dodatkowo mamy oczywiście mm, światło mijania. O, nie to, światło mijania e, w postaci soczewki. Teraz mamy nasze światło mijania, no i oczywiście światło drogowe. E, światło drogowe mm, w postaci tych dwóch oryginalnych żarówek H siedem oraz także e, soczewki, która się dodatkowo otwiera, mm, ta przysłona w środku, e, kiedy chcemy użyć światła drogowego. Tak więc tak to wygląda. E, no i cóż, tak jak wspominałem, jest to prostsza modyfikacja, ale zdecydowanie podnosi ona walory zarówno estetyczne, jak i funkcjonalne tego reflektora. Także myślę, że jest to niezła alternatywa, jeśli komuś nie zależy na naprawdę takiej całkowitej przebudowie. No cóż, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.